Czy to też cię irytuje? Budzi się w nocy 2 do 3 razy, żeby iść do toalety. Ciągłe uczucie, że pęcherz nie jest do końca opróżniony. Ciśnienie, słaby strumień, częste parcie, zwłaszcza w nocy. Te objawy są znane milionom mężczyzn powyżej 50 roku życia i wielu wydaje się, że to po prostu wiek, z którym trzeba się pogodzić. Ale oto co zaskakujące. Naukowcy niedawno natknęli się na prosty, w 100% naturalny środek, który może dosłownie wywrócić do góry nogami pojęcie o męskim zdrowiu prostaty. I to nie są tabletki, nie kosztowne zabiegi. To olej rycynowy, naturalny produkt, który istnieje od wieków, ale teraz znów znalazł się w centrum uwagi dzięki najnowszym danym naukowym. Badania pokazują, że olej rycynowy może wykazywać silne działanie przeciwzapalne, pomagając zmniejszyć obrzęk i napięcie w okolicy prostaty. Jego aktywne składniki wnikają głęboko w tkanki, poprawiając krążenie i wspomagając naturalny drenaż zastoinowej cieczy, jednej z przyczyn nocnych wizyt w toalecie i ciągłego parcia. A to jeszcze nie wszystko. Masa zastosowaniem oleju rycynowego w okolicy podbrzusza i pachwin może stymulować przepływ limfy, zmniejszać stan zapalny, a nawet poprawiać równowagę hormonalną, co odgrywa kluczową rolę w zdrowiu prostaty u mężczyzn w dojrzałym wieku. Niektórzy użytkownicy zgłaszają znaczną poprawę już po 2 do 3 tygodniach regularnego stosowania. Wyobraź sobie, śpisz całą noc, nie budząc się co kilka godzin. Czujesz kontrolę, czujesz się znowu mężczyzną. Jeśli jesteś mężczyzną powyżej 50 roku życia, nie ignoruj tych sygnałów. Być może to właśnie olej rycynowy, ten prosty, niedoceniany środek zmieni twoje życie. Nie czekaj, aż sytuacja się pogorszy. Dowiedz się więcej, jak go prawidłowo stosować i rozpocznij drogę do wolnego, spokojnego życia bez ciągłego parcia już dziś. Panauri, ujegr, Jesse desyscycysta pobudzik dutorty, a dzieciuje se sigu parci na maclu prezni, ze pieczers na proznia saj dukancha, najdzisterski sami. TRBDAU jest charakterystyczny dziel łagodnego rozrostu gruczołu krokowego, BPH, stanu, który dotyka miernie mężczyzn na Kolimswisz, zwłaszcza po 50 roku życia. I czasy tradycyjna medycyna oferuje rozwiązania farmakologiczne, które sieć badań i praktyków wskazuje na naturalnych, łagodnych metod, które mogą znacznie złagodzić ten stan. Jedna z takich metod jest olej rycynowy, który jest precyzją nauka odrodzenia. Olej rycynowy otrzymany jest z nasion racnika pospolitego, Ricinus communis, i znany jest ludzkości od czasów starożytnych. Jednak dopiero w ostatnich dziesięciolecach naukowcy zaczęli poważnie badać jego potencjał terapeutyczny z naukowego punktu widzenia.
I czasy do zbadania klinicznie, psuje konspekt wpływu oleju rycynowego na prostatę, SUS w fazie rozwoju, jest zniża ułatni dzień do teksacji jego silność właściwości przeciwzapalnych i drenujących, co jego szczególnie obiecującym środkiem dla mężczyzn z trudnymi po zony prostaty. Głównym aktywnym składnikiem oleju rycynowego jest kwas rycynowy, unikalny jednonienasycony kwas tłuszczowy, na który zwrócili uwagę naukowcy ze względu na jego działanie przeciwzapalne. W badaniu przeprowadzonym przez współpracowników w 2000 roku, Anti-inflammatory Effect of Ricinoleic Acid in Acute and Subchronic Experimental Models, wykazano, że kwas rycynowy jest w stanie znacznie zmniejszyć procesy zapalne w różnych tkankach organizmu, w tym w tkankach miękkich i naradzać mydlność mniejszej. A stan zapalny jest jednym z kluczowych mechanizmów leżących u podstaw BPH, tłumienie reakcji zapalnych w określej prostaty staje się jednym z najważniejszych kierunków w terapii tego schorzenia. Ponadto olej rycynowy wykazuje głębokie działanie fizjologiczne przeciwstresorowe miejskowe. Regularny masaż dolnej części brzucha, peczyn i krocza z użyciem ciepłego oleju rycynowego może przyczynić się do poprawy krążenia krwi w określej mydlności, co jest szczególnie owocne dla mężczyzn cierpiących na zastój i zaburzenia przepływu limfy. Poprawa mikrokrążenia umożliwia tkankom otrzymanie większej ilości tlenu i składników odżywczych, a także przyspiesza usuwanie toksyn i składników zapalnych z organizmu. To z kolei przyczynia się do zmniejszenia nacisku na macierz i pęcherz, ułatwia reanimację i zmniejsza częstotliwość enaktnięć i w torczy. Na tym kursie z oleju rycynowego się nie kończy. Kurs wizyt specjalista z dziedziny naturopatii i łagodnych praktyk mają jego zdolności do aktywowania układu limfatycznego, który odgrywa kluczową rolę w detoksykacji organizmu i zmniejszaniu przewlekłych obrzęków. Limfa jest swego rodzaju systemem kanalizacyjnym, ciała, a jest najdalej starczają aktywny w tkankach zewnątrz gromadzi się produkty przemiany materii, prowokuje stany zapalne. Stosowanie oleju rycynowego w postaci kompresu lub leżenia do masażu może przyczynić się do efektywniejszego drenażu limfatycznego, co jest szczególnie istotne w określej mydlności, gdzie zastój bezpośrednio uderza się ze stanem prostaty. Ponadto olej rycynowy ma działanie relaksujące, pomaga obniżyć poziom kortyzolu, hormonu stresu, który, jak doma, może nasilać reakcje zapalne w organizmie. Tym samym praktyka regularnego masażu z olejem rycynowym staje się nie tylko fizjologiczna, ale i głęboko psychoemocjonalna procedura, sprzyjająca ogólnej regeneracji, zmniejszeniu lęku i poprawie jakości snu, kolejnego czynnika, który cierpi przez BPH. Owocny jest, żeby zrozumieć, że olej rycynowy nie jest jedynym środkiem, który może natychmiast wyleczyć powiększoną prostatę. W połączeniu z innymi naturalnymi metodami, takimi jak prawidłowo odżywianie, Aktywność fizyczna, ograniczenie spożycia produktów zawierających stany zapalne, NP. Przytwardzanie miser, alkoholu i kakroszy, stycz z potężnym zmierzyńcem w otrzymaniu miejskiego zdrowia. Jego bezpieczeństwo, dostępność i prostota stosowania czynią go idealnym do regularnego użytku doma urga, zwłaszcza w wieku dojrzałym, kiedy profilaktyka i łagodne działanie są szczególnie istotne. Zatem, jeśli szukasz naturalnego sposobu na zmniejszenie dyskomfortu związanego z BPH i poprawę jakości swojego życia bez skutków ubocznych, zwróć uwagę na olej rycynowy. Spróbuj przez kilka tygodni codziennie poćwiczyć coś na tej praktyk, a może zauważyć realną poprawę, rzadziej parcie na moc, mniej naknieć pobudek, a głównie uczucie lekkości i kontroli. Bo czasami najprostsze środki okazują się najskuteczniejsze. Odkryj moc oleju rycynowego. Jak prawidłowo go stosować dla zdrowia prostaty, krok po kroku przewodnik, który powinien znać każdy mężczyzna po 50. Już wiesz o potężnych właściwościach przeciwzapalnych i drenujących oleju rycynowego, ale jak dokładnie go stosować, aby uzyskać maksymalne korzyści dla prostaty. Istnieje kilka sprawdzonych i dostępnych metod stosowania oleju rycynowego, z których każda ma na celu naturalne wsparcie zdrowia gruczołu krokowego, zmniejszenie obrzęku, poprawę krążenia krwi w okolicy miednicy i złagodzenie nieprzyjemnych objawów związanych z łagodnym rozrostem gruczołu krokowego BPH. Poniżej znajduje się szczegółowy przewodnik, jak przekształcić ten starożytny, naturalny produkt w skuteczny codzienny rytuał. Pierwszy kompres z oleju rycynowego, Castor Oil Pack, łagodny, głęboki, skuteczny sposób. Jest to jedna z najpopularniejszych i najbezpieczniejszych metod stosowania oleju rycynowego, idealna dla mężczyzn w każdym wieku. Będziesz potrzebować miękkiej bawełnianej lub flanelowej tkaniny. Można użyć gazy, którą należy obficie nasączyć ciepłym olejem rycynowym. Połóż ją na dolnej części brzucha, obejmując strefę nad kością łonową i okolice miednicy. Przykryj folią polietylenową i ciepłym ręcznikiem lub termoforem, to wzmocni przenikanie aktywnych substancji w głąb tkanek. Zabieg trwa 30-60 minut. W tym czasie można po prostu odpoczywać, słuchać muzyki lub medytować. Zaleca się wykonywanie takich kompresów codziennie lub przynajmniej 3-4 razy w tygodniu. Już po 2-3 tygodniach wielu mężczyzn zauważa zmniejszenie parcia na mocz, zwłaszcza w nocy. Drugie kojący masaż, bezpośrednia stymulacja krążenia krwi i rozluźnienie napięcia. Drugą, nie mniej skuteczną metodą jest delikatny masaż z olejem rycynowym dolnej części brzucha i okolicy krocza. Nałóż niewielką ilość oleju na dłonie, lekko go rozgrzej i zacznij okrężnymi ruchami masować obszar tuż poniżej pępka, kierując się w stronę pachwin. Szczególną uwagę zwróć na obszar między moszną a odbytem, to kluczowa strefa, gdzie przebiega wiele zakończeń nerwowych związanych z prostatą. Taki masaż poprawia przepływ krwi, usuwa zastoiny, rozluźnia tkanki, a także może wspomagać łagodny drenaż limfatyczny. Masaż najlepiej wykonywać wieczorem, 30-60 minut przed snem, aby dodatkowo wspomóc relaksację i poprawę nocnego wypoczynku. Trzecie stosowanie wewnętrzne, tylko za zgodą lekarza. Ostrożnie i ściśle według zaleceń specjalisty. Istnieją tradycyjne praktyki, w tym w medycynie ajurwedyjskiej, gdzie olej rycynowy stosowany jest w mikrodawkach wewnętrznie, jako środek oczyszczający i stymulujący procesy metaboliczne. Jednak ważne jest, aby zrozumieć, że olej rycynowy ma silne działanie przeczyszczające, dlatego jego przyjmowanie doustne wymaga ścisłej kontroli lekarza lub naturopaty, zwłaszcza u osób starszych, które mogą mieć przewlekłe choroby przewodu pokarmowego lub zwiększoną wrażliwość. Nigdy nie rozpoczynaj stosowania wewnętrznego bez profesjonalnej konsultacji. Jeśli jest stosowany, to chodzi o krople oleju rozcieńczone w ciepłej wodzie lub mleku, ściśle w ramach indywidualnego schematu. Podsumowanie. Olej rycynowy to nie tylko kosmetyk, ale potężne naturalne narzędzie, które można stosować bezpiecznie i skutecznie przy problemach z prostatą. Wybierz ten sposób, który najbardziej Ci odpowiada. Kompres dla głębokiego działania, masaż dla stymulacji krążenia krwi lub, w szczególnych przypadkach, oczyszczanie wewnętrzne pod kontrolą specjalisty. Najważniejsza jest regularność. Włączając olej rycynowy do swojego wieczornego rytuału, możesz poczuć poprawę już po kilku tygodniach. Mniej nocnych pobudek, większa kontrola, mniejsze ciśnienie i większa pewność siebie. Proste czynności wykonywane z uważnością mogą dać potężny efekt dla zdrowia mężczyzny w wieku dojrzałym. Potężne przepisy z olejem rycynowym na wsparcie prostaty, bezpieczna i naturalna droga do męskiego zdrowia po 50. Kiedy mowa o zdrowiu prostaty, mężczyźni często stają przed wyborem między leczeniem farmakologicznym a poszukiwaniem naturalnych, łagodnych metod, które można stosować bez skutków ubocznych. I właśnie tutaj olej rycynowy, sprawdzony przez czas środek o głębokich właściwościach leczniczych, wychodzi na pierwszy plan. Bogaty kwas rycynolowy wykazuje silne działanie przeciwzapalne, poprawia krążenie krwi w okolicy miednicy, wspomaga drenaż limfatyczny i rozluźnienie tkanek. Poniżej przedstawiono dwa szczegółowe, skuteczne przepisy z olejem rycynowym, które można bezpiecznie stosować w warunkach domowych dla naturalnego wsparcia gruczołu krokowego. Przepis numer 1. Ciepły kompres z oleju rycynowego dla złagodzenia dolegliwości prostaty. Ta metoda idealnie nadaje się do codziennej lub regularnej terapii w warunkach domowych. Wspomaga głębokie rozluźnienie, poprawę mikrokrążenia i eliminację zastoinowych procesów w okolicy miednicy. Wszystko to ma kluczowe znaczenie przy łagodnym rozroście gruczołu krokowego, BPH.
Składniki. Olej rycynowy tłoczony na zimno, najlepiej organiczny. Tkanina flanelowa, najlepiej bawełna organiczna. Folia spożywcza lub medyczna, plastikowa. Termofor lub butelka z gorącą wodą. Stary ręcznik lub tkanina do ochrony mebli. Instrukcje krok po kroku. Weź czystą tkaninę flanelową i złóż ją na kilka warstw, aby mogła całkowicie pokryć dolną część brzucha i okolice krocza. Obficie nasącz tkaninę olejem rycynowym, aby była wilgotna, ale nie kapała. Połóż się na plecach w wygodnej pozycji. Możesz to zrobić na kanapie, łóżku lub macie do jogi. Umieść tkaninę z olejem na dolnej części brzucha, obszar tuż poniżej pępka, włączając okolicę łonową i pachwinę. Przykryj tkaninę folią spożywczą, aby zatrzymać ciepło i zapobiec parowaniu oleju. Na folię połóż termofor lub butelkę z ciepłą wodą, nie za gorącą, aby uniknąć oparzeń. Przykryj wszystko starym ręcznikiem lub kocem, aby utrzymać ciepło i ochronić meble. Zrelaksuj się i poleż tej pozycji od 30 do 60 minut. W tym czasie możesz słuchać spokojnej muzyki, medytować lub po prostu odpoczywać. Po zabiegu delikatnie zdejmij kompres, w razie potrzeby osusz skórę chusteczką, ale nie zmywaj od razu oleju, pozwól mu się wchłonąć dla przedłużonego efektu. Powtarzaj codziennie lub minimum 3-4 razy w tygodniu, aby osiągnąć trwałe rezultaty. Ta metoda jest szczególnie dobra przed snem, ponieważ działa relaksująco i regenerująco, poprawia jakość snu i zmniejsza nocne parcie na mocz. Przepis numer 2. Relaksująca mieszanka do masażu z olejem rycynowym dla wsparcia układu moczowo-płciowego. Jeśli preferujesz bardziej aktywny sposób stosowania, ten przepis będzie dla Ciebie idealny. Masaż z olejkami eterycznymi wzmacnia działanie oleju rycynowego, poprawia krążenie, łagodzi napięcie mięśniowe i wspomaga delikatną stymulację prostaty poprzez otaczające tkanki. Składniki: 30 ml, 1 uncja oleju rycynowego tłoczonego na zimno, 5 kropli olejku eterycznego z lawendy, znanego ze swoich właściwości relaksujących, 3 krople olejku eterycznego z drzewa sandałowego, tradycyjnie stosowanego do wsparcia układu moczowego i łagodzenia stanów zapalnych. Instrukcje krok po kroku. W małej szklanej buteleczce wymieszaj olej rycynowy i olejki eteryczne. Dobrze wstrząśnij. Aby masaż był jeszcze przyjemniejszy, lekko podgrzej mieszankę, umieszczając buteleczkę w misce z ciepłą wodą na 5-7 minut. Wylej niewielką ilość ciepłego oleju na dłonie i delikatnie nałóż na dolną część brzucha i okolice krocza, obszar między moszną a odbytem.
Masuj skórę lekkimi okrężnymi ruchami, najpierw zgodnie z ruchem wskazówek zegara, następnie przeciwnie, przez około 5-10 minut. Nie naciskaj mocno, ruchy powinny być łagodne, przyjemne i ukierunkowane na relaksację. Po masażu pozostaw olej na skórze minimum kilka godzin lub, co jeszcze lepsze, na noc, niech kontynuuje swoje działanie podczas snu. Powtarzaj zabieg codziennie lub co drugi dzień, zwłaszcza w okresach zaostrzeń lub przy odczuwaniu dyskomfortu w dolnej części brzucha. Ważne! Olej rycynowy to metoda wspomagająca, a nie zamiennik pełnego leczenia. Pomimo wysokiej skuteczności oleju rycynowego przy regularnym i prawidłowym stosowaniu, ważne jest, aby zrozumieć, jeśli masz poważne problemy z prostatą, koniecznie skonsultuj się z urologiem lub lekarzem rodzinnym. Tylko lekarz może postawić dokładną diagnozę i zalecić kompleksowe leczenie. Olej rycynowy może stać się potężną częścią Twojego naturalnego planu wsparcia zdrowia, zwłaszcza jeśli dążysz do zmniejszenia stanu zapalnego, poprawy krążenia i ogólnego samopoczucia bez leków. Stosuj te przepisy jako część codziennego rytuału dbania o siebie, a z czasem możesz poczuć łagodne, ale trwałe poprawy w stanie Twojej prostaty, poziomie energii i jakości życia w ogóle. I oto doszliśmy do końca kolejnego filmu. Ogromnie dziękujemy, że znaleźliście czas w swoim dniu, aby go obejrzeć. Szczerze doceniamy Waszą uwagę i to, że byliście z nami. Jeśli znaleźliście w tym filmie cokolwiek pożytecznego, interesującego lub po prostu ciekawego, bardzo prosimy, zróbcie nam wielką przysługę i kliknijcie przycisk subskrypcji na dole. Subskrybując, staniecie się częścią naszej rosnącej społeczności i już nigdy nie przegapicie cennych materiałów, które dla Was przygotowujemy w przyszłości. Nie zapomnijcie polubić. Jeśli film Wam się podobał, to naprawdę pomaga nam się rozwijać. I jest dla nas bardzo ważne, aby usłyszeć Wasze opinie, pytania lub sugestie, więc koniecznie zostawiajcie komentarze na dole pod filmem. Jeszcze raz dziękujemy za to, że byliście z nami i z niecierpliwością czekamy na spotkanie z Wami w następnym odcinku.